Beznadziejnych wątków w tym serialu było naprawdę masa, więc jeżeli wam się spodoba ten odcinek, to zrobię kolejny. Na dzisiejszy wybrałem największe perełki, a każdy, kto ogląda, to wie, iż było w czym przebierać. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, żeby ten film dotarł do większej ilości osób. Na pierwszy ogień idzie śmierć Irka, która była kompletnie bezsensowna. W sumie od niej zaczęło się wszystko, co najgorsze w tym serialu. Ja nie rozumiem postępowania produkcji. Może kiedy poznacie kulisy odejścia Benia, to zrozumiecie, o co mi chodzi. Teraz będzie najbardziej absurdalny wątek, jaki mógł powstać 19+ i innych serialach. Korona! No kurde mole, ja rozumiem, że jest coś na tym świecie, ale żeby rzeczywistość przerzucać do serialu, to trzeba naprawdę mieć nieźle na chacie. Pamiętam, co ja mówiłem, ale to było po prostu wszędzie, nawet w bajkach. Nie dość tego, to pandemia u nich zaczęła się nieco później, to znaczy pojawienie się pacjenta zero. Później niby Oskarek chory, w następnym sezonie Lena z Wojtkiem, cała ekipa z Addiction na kwarantannie, no istny cyrk na kółkach. Skoro był Irek, to o odejściu Ali też wspomnę, bo to serio było absurdalne. Ona nigdy nie była miłośniczką zwierząt, nawet nie miała swojego psa ani kota. Do schroniska dla zwierząt też nie chodziła pomagać, była miłośniczką tańca, więc z jakiej paki pojechała ratować orangutany? Przyznam się szczerze, ja do teraz mam z tego bekę i podejrzewam, że zostanie to ze mną na zawsze. Uff. Ten wątek nie był wysokich lotów. Ja rozumiem, Kasia poroniła, przeżywała to, ale po jakiego grzyba wywoływali duchy? Przepraszam, że to powiem, to były płody. Ja nie wiem, jaki był w tym cel, ale dla mnie to jawna kpina z ludzi, którzy nie żyją. Na Magicala gadali, a dosłownie to samo robili. No ale tak to jest, jak na siłę chce być się kontrowersyjnym. Piątym i ostatnim absurdalnym wątkiem są problemy alkoholowe Anety. Moim zdaniem tym wątkiem matka Kasi została upokorzona. Jeśli nie pamiętacie, to kobieta po każdym dopijała wino. Wiecie, kto tak robi? Kloszardzi. A nie kobieta na poziomie, którą bez wątpienia stać na flaszkę. Ten wątek od samego początku aż do końca był po prostu głupi. Aneta wróciła z wakacji i nagle nie ma problemu z chlaniem. Chciałbym to widzieć. Daj znać w komentarzu, który wątek był najbardziej absurdalny.